Cześć i czołem, witam Was bardzo serdecznie, drogie baranki, i zapraszam do czytania na lipiec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Talia, której używamy w tym czytaniu, to jest Tarot of Mystical Moments, a na końcu jeszcze mm, wyciągniemy kartę z afirmacją. Zapraszam oczywiście do subskrybowania kanału. Jeżeli jesteście tutaj nowi, nie subskrybujecie z jakiegoś powodu, no to teraz jest dobry moment, żeby to zmienić. Oczywiście również zachęcam, żeby zostawić po sobie ślad i, i dać znać, jak się macie z tym czytaniem i w ogóle jak się macie, co tam u Was. Mam nadzieję, że macie się jak najlepiej. Drogie baranki, na kanale pojawił się też taki film Saturn w Baranie. Dla tych, którzy jakoś szczególnie astrologią się nie interesują, może to być fajne wprowadzenie do astrologii, żeby się troszeczkę właśnie zainteresować poprzez ten temat. A dla tych, którzy astrologię lubią, korzystają z niej na co dzień, no to też na pewno wiele dla siebie tam znajdziecie cennych informacji. Także odsyłam Was do tego czytania. Ten Saturn w Baranie, on będzie Wasze Słońce tranzytował, więc to jest dla Was ważny, ważny czas. A teraz zobaczymy, jak wygląda lipiec. Lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty dla osób spod znaku barana. Żebym ja jeszcze tylko mogła te karty podnieść, to byłoby świetnie. Dobra, kochani, lipiec dwa tysiące, to trzeba odsunąć. Lipiec dwa tysiące dwudziesty piąty pokazuje się w karcie Króla Mieczy, także możliwe, że będziecie mieli do czynienia z lekarzami, urzędnikami, osobami wysoko postawionymi. Możliwe, że w tym czasie będziecie, moi drodzy, podejmować ważne decyzje. Jest to dobry czas. No, co, co prawda to jest sezon ogórkowy, lipiec w urzędach raczej, um, raczej yy, urlopy, <laughs> więc czasami bywa tak, że ciężko jest coś załatwić. Ale tutaj jest powiedziane, żebyście rozważyli właśnie takie formalne już jakieś decyzje, postanowienia, że to jest dobry na to czas. Król Mieczy może symbolizować bardzo ważną postać z trygonu powietrznego, to jest bliźnięta, waga albo wodnik. Osoba, która ma dużo powietrza, która jest taka intelektualnie zaangażowana i, i takie osoby mogą być w waszym życiu obecne. Osoby mądre, osoby przenikliwe, Widzimy na tej karcie postać samuraja, czy mogę tak powiedzieć, czy ja się nie mylę? Czy jest to samuraj, czy nie jest? Chyba jest to samuraj, no nie? Ma tutaj katanę, ma przepiękny strój, tradycyjny strój japoński. I ta jaskółeczka, która przemierza ogromne, niezliczone kilometry, szybując i, i widząc wszystko z góry, również symbolizuje ten rodzaj jakiejś takiej racjonalności i, i zorientowania się w sytuacji. Ważne decyzje, ważne podpisy, kontakt ze specjalistami. Król Mieczy, mówi się o nim, że to jest specjalista w swojej dziedzinie. A wy jak się pokazujecie? Jako królowa buław. No i ta królowa buław to jest wasza energia. Dumna jak paw, <laughs> pawica, dumna jak paw w otoczeniu słoneczników, które również podkreślają ten aspekt ognisty, optymistyczny. Kolor skóry również nawiązujący do dużej tolerancji na światło, dużo melaniny. Więc ta królowa buław nie boi się być w centrum, jest bardzo pewna siebie. Królowa buław jest bardzo przedsiębiorcza, taka hej do przodu, więc wy również jesteście w takiej energii dużej pewności siebie, dużej odwagi, wiecie, jaka jest wasza wartość, wiecie, ile możecie, ile potraficie, ile osiągnęliście już. Także tutaj też może być taka sytuacja, że jakieś swoje talenty, swoje predyspozycje, umiejętności pokazujecie też na szerszym forum. Może zdobywacie na przykład jakiś tytuł albo pozwolenie, jeżeli się kształcicie, szkolicie. Rysia przyszła. To, to, to jest jedyna królowa buław, na którą można zwracać uwagę, prawda, Ryszard? Nie, nie jesteś Rysią, to Misio. Przepraszam, to Misia, a nie Rysia. Czasami łatwo się pomylić, gdyż wyglądają dosyć podobnie <laughs> te kotki. E, więc, e, więc tutaj e, jak Misia, e, możecie być też e, w takiej e, zdolności do przyciągnięcia do siebie uwagi. Na pewno tutaj w tych kartach nie będziecie mieli problemu z tym, żeby swoją wartość pokazać. Cóż, może być tak, że ktoś może od Was wymagać. Jeżeli wystawiacie się na pozycję na przykład eksperta, Jeżeli na przykład za swoje usługi liczycie sobie odpowiednie pieniądze, jeżeli podkreślacie na przykład swoje kompetencje, to ten król mieczy w lipcu może je weryfikować, może sprawdzać, może mówić, no dobra, pokaż, pokaż, czy, czy aby na pewno jest tak, jak mówisz. Ciężka energia dla osób, które no, jakby przeceniają swoje osiągnięcia albo przeceniają swoje kompetencje. To jest może tutaj nie takie fajne, jakby się wydawało, ale dla osób, które racjonalnie podchodzą do tego i naprawdę wiedzą, co potrafią i wiedzą, czego nie potrafią, nie przekraczają tych swoich, powiedzmy, uprawnień, no to jest to dobry czas. Mamy tutaj też parę, króla i królową, więc miłośnie może być dosyć intensywnie. Zobaczmy może. Mam ochotę w tym miesiącu zrobić inne czytanie, wakacyjne, więc zobaczmy, jak tam w tej miłości może być, dobra? Najpierw dla singli, dla tych, którzy pary nie mają. Słońce. No myślę, że możecie mm, wpaść komuś w oko, albo ktoś wam wpadnie. W każdym razie tak jakbyście orbitowali dookoła siebie z jakąś inną osobą. No i dołóżmy jeszcze jedną kartę. No osiem kielichów, no dobra. Jeżeli tutaj orbitujecie y, dookoła osoby z przeszłości, osoby, mm, z którą kiedyś was coś łączyło, albo w takim kontekście tęsknoty, albo w kontekście takim, że no jeszcze sobie nie poradziłam, nie poradziłem z tą przeszłością, no to coś będzie odciągać waszą uwagę od tych dawnych miłości niespełnionych. Możecie znaleźć inne, inną perspektywę patrzenia na tą przeszłą relację. Również możecie odwrócić swoją uwagę od czegoś, zająć się czymś innym. Albo to będzie inny obiekt zainteresowań, albo to będzie po prostu jakiś temat, pasja, hobby, które was pochłonie i już nie będziecie tyle myśleć o tamtej osobie. A dla tych, którzy takich sytuacji nie mają, to może być taka decyzja, że ja odchodzę od pewnego wzorca. Z pewnymi mężczyznami, kobietami już się wiązać nie chcę. Nie chcę być w takim towarzystwie, nie chcę być w takich energiach i w takich klimatach. Czyli ja się zmieniam po to, żeby móc też z innego rodzaju osobą być. No i tutaj bardzo ważne jest poczucie własnej wartości, pewność siebie, taka siła samostanowienia, świadomość swojej wartości. Możliwe, że godziliście się na mniej niż niż byście zasługiwali, ale też od siebie może nie wymagali, nie wymagaliście wystarczająco albo mieliście jakieś takie trudności, no, które nie były przepracowane. No to teraz w tym lipcu um, możecie nad sobą popracować, tym samym wejść w inną energetykę, tym samym w przyszłości być z inną osobą. Dobra, to były single. To zobaczmy, co u tych w związkach. U osób w związkach mamy dziewiątkę denarów i ta dziewiątka denarów to jest, myślę, przede wszystkim taka chęć skupienia się na sobie, samorealizacji. Ważne jest, żebyście o sobie pamiętali, ważne, żebyście skupili się na swoim dobrostanie. Tutaj mamy jeszcze pazia denarów, więc zobaczcie, bardzo denarowo, bardzo materialnie. Skupcie się na swoim zdrowiu, skupcie się na swoich osiągnięciach, na swoich planach, zamierzeniach. Jeżeli się uczycie, szkolicie w jakimś kierunku, no to ym, powiedziałabym, żeby jakoś nie rozpraszać się szczególnie relacją. Jeżeli jesteście w relacji, która nie jest szczęśliwa, to i ten partner czy partnerka no nie, nie, nie wiem, czy nie szanują Was, czy nie traktują w odpowiednio taki um, sympatyczny sposób, no to tutaj pora, że tak powiem, się wycofać, skupić się na sobie. Często kobiety mają taką tendencję do nadskakiwania członkom rodziny, nie tylko partnerom, tylko w ogóle członkom rodziny albo innym ludziom. I tym samym jakby zaniedbują siebie, a potem mają żal i pretensje. No to w tym miesiącu można się wycofać, więcej czasu poświęcić sobie na jakiś swój rozwój. Tutaj są denary, więc to jest bardzo często związane na przykład z, ze zdrowiem, z jedzeniem, z żywieniem, więc nawet jeżeli, nie wiem, twój partner, partnerka, nie wiem, nie chce przechodzić z tobą na dietę, nie chce z tobą jeździć rowerem i, i dbać o ciało, to postaraj się robić to samodziel- samodzielnie dla siebie, a tamtej osobie pozwolić żyć w taki sposób, w jaki ona chce żyć. Sobie również pozwolić na to, by żyć w taki sposób, jaki jest dla ciebie dobry, odpowiedni. Jeżeli, kochani, chcecie sobie coś kupić w tym czasie, jeżeli chcecie um, na przykład zdać też jakiś egzamin, tutaj na przykład krąży mi po głowie prawo jazdy, albo zdobycie jakichś uprawnień, wyjechanie na kurs, albo jakieś warsztaty w tym lipcu, albo chcecie gdzieś pojechać, coś zrobić, pobyć w jakimś miejscu, a wasz partner czy partnerka nie, nie podzielają, <laughs> nie podzielają waszego entuzjazmu w tym temacie, to, to, to możecie zrobić to samodzielnie. Pamiętajcie o tym, że możecie zrobić to samodzielnie. Tutaj też pokazuje się problem taki, że Jeden z rodziców jest obciążony opieką nad dzieckiem. Jeden, a nie porówno. No i wiadomo, że nie wszystko można porówno, no bo na przykład jedna osoba pracuje, a druga nie, no to wtedy ciężko się dzielić porówno opieką nad, nad dziećmi, kiedy się wychodzi na przykład na osiem godzin z domu. Ale możliwe, że w tym miesiącu trzeba będzie gdzieś nad tym pomyśleć, pozastanawiać się, czy na przykład nie dochodzi do takiej sytuacji, że nawet kiedy ten partner czy partnerka chcą się zaangażować i wziąć na siebie jakieś obowiązki, tutaj mówię o dzieciach, ale już nie tylko, no nie? To czy nie jest tak, że wy mówicie, a ja to zrobię lepiej i wyrywacie z rąk te naczynia, bo nie do końca on, nie wiem, dokładnie je umyje, <laughs> no nie? Więc tutaj naprawdę trzeba się zastanowić, czy my sami też nie przeszkadzamy trochę w, w tym. Bardzo dobry czas, by inwestować w siebie. Ok. Jak wygląda kwestia pracy? Zapytajmy. Jak wygląda kwestia pracy? W pracy jest król denarów. Bardzo dobra karta. Król denarów mówi, że jest stabilnie, że są obowiązki możliwe, że jest jakieś też wyróżnienie, jakiś awans, as mieczy. No i widać tutaj jak najbardziej możliwość awansu, przedłużenia umowy, yy, jakieś nowe, nowe funkcje, nowe obowiązki możecie, możecie mieć i, i być z nich bardzo, bardzo zadowoleni. Również jeżeli chcielibyście odejść z pracy, znaleźć lepiej płatną, na lepszych warunkach, to jest bardzo dobry czas, żeby rozsyłać C V. To jest bardzo dobry czas, żeby zapisać się, tak jak już wcześniej mówiłam, na jakiś kurs, na jakieś warsztaty, by zdobyć, um, by zdobyć uprawnienia, jakiś sobie certyfikat wyrobić na przykład w tym czasie. Król denarów i as mieczy. Nowe obowiązki dochodzą, jeżeli nie pracujecie, jesteście na urlopach, teraz aktywni zawodowo nie jesteście, co bardzo prawdopodobne, że jakieś inne życiowe obowiązki, najprawdopodobniej związane z dzieckiem, bo tutaj paź denarów był, jakieś inne obowiązki związane z dzieckiem, może opieką nad nim, albo też jest tutaj rozwijanie jakiegoś nowego biznesu, nowego projektu. Możecie bardzo tutaj intensywnie się angażować w ten temat. Zobaczmy, jak w finansach, jeżeli chodzi o kasę, jeżeli chodzi o pieniądz.
Jeśli chodzi o pieniądz, osiem buław, łatwo, szybko, nie, jak to się mówi, szybko, nie, łatwo, łatwo przyszło, łatwo poszło. E, tutaj może być tak, że się dużo zarabia, dużo wydaje, pieniądze są w ruchu. Um, Królowa mieczy. Dobra, jeżeli, no tak, po pierwsze, mogą być jakieś dyskusje na temat pieniędzy, czyli właśnie chcemy podwyżki, zatrudniamy kogoś i negocjujemy. Negocjujemy w ogóle wydanie pieniędzy na coś. Możliwe, że tutaj, jeżeli jesteście w związkach, to z partnerami też będziecie dyskutować, czy na coś pieniądze wydawać, czy nie. Czy to jest dobra inwestycja, czy niedobra. Możecie dużo się zastanawiać, czy ja mam to kupić, czy mam tego nie kupować, co mamy zrobić, czy kupujemy to, czy nie, czy nawet może, czy bierzemy kredyt, czy nie bierzemy kredytu. Czy, czy jakoś tutaj finansowe takie decyzje podejmujemy. Jeżeli chodzi o kasę, o takie stałe dochody, bardzo możliwe, że będziecie mieli lekką rękę. Bardzo możliwe, że będziecie mieli lekką rękę, a jednocześnie tłumaczyli sobie, że to jest właśnie inwestycja, że warto, że, że te pieniądze nie są od tak tracone, wydawane, tylko że na przykład coś będzie na siebie zarabiać. Myślę, że nie, nie w każdym przypadku. Myślę, że nie w każdym przypadku, no nie? Więc tutaj raczej bym zastanowiła bym się, troszeczkę bym się wstrzymała. No, tak, tak ostroż, ostrożnie z tym, bo można po prostu podjąć szybkie decyzje odnośnie finansów, które będą miały konsekwencje. I tutaj w tych kartach w czytaniu ogólnym ja nie mogę powiedzieć, czy one zawsze będą dobre. Bo czasami tak, a czasami nie. <laughs> To zależy. To zależy, więc y, rada by była taka, żeby jednak nie, nie może zbyt pochopnie nie postępować, jeśli chodzi o wydawanie pieniędzy. No, żeby nie postępować zbyt pochopnie. Zapytajmy jeszcze, co jest wyzwaniem w tym miesiącu i jak sobie z nim poradzić. Wyzwanie to jest dziesięć mieczy i trójka mieczy. No to jest postrzeganie. Możecie pewne sprawy postrzegać jako negatywne, ostateczne, że nic z tego dobrego nie wyniknie, albo że teraz jest ostatnia szansa i muszę teraz szybko cisnąć, czyli taka presja. Jest jakaś presja. Tylko że to jest no trochę błąd poznawczy. Trójka mieczy może mówić o tym, że ktoś nie do końca nie do końca trafnie ocenia, nie do końca trafnie ocenia sytuację, nie do końca trafnie postrzega ryzyko związane, czyli na przykład umniejsza tym potencjalnym negatywnym konsekwencjom, albo ma zbyt takie przestraszone podejście, czyli wcale aż takie złe konsekwencje by z czegoś nie były. Można rozwiązać jakiś problem, ale ktoś już lamentuje, że, że na pewno będzie źle. Możliwe, że ma to związek z przeszłymi doświadczeniami, z waszymi doświadczeniami, no, no jakichś takich porażek, ale ta sytuacja wcale nie musi być taka jak sytuacja kogoś innego. Jeżeli na przykład macie sytuację jakąś życiową i porównujecie się do obcych ludzi, do jakichś na przykład historii zasłyszanych w internecie, to przestańcie, bo to nie jest wasza historia. Wasza historia jest osobna, odrębna, ona rządzi się swoimi prawami, dlatego nie porównujcie się, nie pos- postarajcie się też nie posługiwać domysłami albo takimi informacjami, wiecie, z trzeciej ręki, że jakaś ciocia, jakiś wujek kiedyś coś, sąsiadka też tak miała, a potem to się wy- wydarzyło tak i pewnie teraz będzie tak samo. Na spokojnie, na spokojnie. Rada jeszcze wskazówka. Paź mieczy, tak. Zdobądź informacje, uważaj, żeby nie posługiwać się nieprawdziwymi informacjami, nie bazuj na domysłach, weryfikuj wiedzę, rozmawiaj, daj jeszcze czas sytuacji, bo ona się rozwinąć może w innym kierunku. Przede wszystkim bardzo uważajcie na takie katastroficzne myślenie, bo ono nie byłoby tutaj dla Was dobre. Jaka jest największa szansa, możliwość, siła Wasza w tym miesiącu? Pięć buław. Widzimy tutaj dosyć taktyczne podejście, także taktyka. Piątka buław to jest karta konkurencji, stawania w szranki i nie poddawania się. O piątce buław mówi się, że jest to konflikt, ale ja to czuję jako niepoddawanie się. Nie dam sobie podciąć skrzydeł, nie dam się zniechęcić, nawet jeżeli jeszcze mi się nie udało, to ja się nie poddaję. Wyobraźmy sobie takiego sportowca, który, który w wielu, jak to się mówi, wiecie, mam mało sportowe ży- życie, znaczy trochę sportowe, ale nigdy w żadnych zawodach nie brałam udziału, więc no, brał udział w zawodach, o. <laughs> Brał udział w zawodach, stawał do na przykład, bo widzę teraz lekkoatletykę, no nie, więc stawał do zawodów. Wielu, o, Usain Bolt chyba tak się nazywał, zanim wygrał i stał się najszybszym człowiekiem świata, to on tam miał starty, w których wcale tak dobrze mu nie szło. Więc Jak sportowiec, zanim będzie wygrywał i zanim będzie stał na podium, bardzo wiele wyścigów przegra, bardzo wiele będzie miał porażek, wielokrotnie będzie stał na miejscu czwartym i, i on nie może się zniechęcać, bo wie, że praktyka czyni mistrza, bo wie, że jeszcze nie jest sprawa przesądzona, że to jeszcze nie koniec, że jeszcze wiele przed nim. I tutaj również te karty zachęcają, żebyście dali z siebie dużo i się nie poddawali. Osiem denarów, pracuj, pracuj, do, dokładnie tak jak się mówi, praktyka czyni mistrza. Nie poddawaj się w tym miesiącu, nie rezygnuj, nie przekreślaj niczego, swoich możliwości nie przekreślaj. Nie stawiaj na niczym krzyżyka, uważaj na takie katastroficzne myślenie, ostateczne myślenie. Przejdź przez jakiś konflikt wewnętrzny, szczególnie jeżeli chodzi o podniesienie kompetencji, jeżeli chodzi o doświadczenie, osiągnięcie czegoś, co może nawet wydaje Ci się gdzieś poza Twoimi możliwościami. Nawet jeżeli ktoś Ci mówi, że e, ten projekt się nie uda, e, to nie ma szans, kiepsko, kiepskie są prognozy na to, to Wy nie poddawajcie się i nie pozwólcie sobie wmówić czegoś, czegoś takiego. Na spodzie talii, na spodzie talii mamy sześć kielichów, asa denarów i arcykapłankę, a pod spodem jeszcze piątka mieczy. Ta piątka mieczy gdzieś tutaj się czai i ona jest jakąś taką rezygnacją, zniechęceniem, marudzeniem, a jednocześnie mam wrażenie, że wy coś takiego robicie, że w coś wierzycie, że macie jakieś marzenia, macie jakieś plany, inwestujecie w coś, długo nad czymś pracujecie i I ważne jest, żebyście po prostu nie poddawali się, żebyście nie rezygnowali z obranej drogi, żebyście nie porzucali tych swoich marzeń, żebyście nie popadli w takie, no właśnie, takie myślenie, że a już nigdy nikogo nie znajdę, a już na pewno nie będę mieć dzieci, jeżeli tego chcecie, no nie? A nigdy mi się nie uda wyjechać, a już za późno na, nie wiem, przebranżowienie się czy inne takie rzeczy. Nie dajcie się malkontentstwu. I afirmacja na koniec, afirmacja dla baranka, która będzie wspierać i prowadzić przez ten czas. Kocham własne ciało. W moim umyśle panuje spokój, a moje zdrowe ciało jest tego odzwierciedleniem. Życzę Wam zdrowia, życzę Wam zadowolenia, życzę Wam wspaniałego miesiąca. Pozdrawiam, do usłyszenia. Pa, pa.